Zarzucam tym trenerom odpowiadających za koszalińskie judo, judo panu Adamskiemu, Andrzejowi i Marianowi Standowiczowi notoryczne picie alkoholu w, miejscu, w miejscach publicznych, szczególnie w pubie Gwardia i tu od kilkunastu lat. Głównie pan Standowicz, nauczyciel w szkole, w szkole numer jedenaście i trener judo, nie kryje się ze swoim nałogiem. Powiem tak, pan Standowicz wiele razy wsiadał do samochodu i odjeżdżał spod pubu Hali Gwardii, gdzie widzą to jego uczniowie, widzą to trenerzy. Razem z nim pan dziennikarz skorumpowany Kukliński, były dziennikarz, bo już nie jestem dziennikarzem, kolega od Kieliszka. Czy się stoi, czy się leży, od kilkunastu lat po sześćdziesiąt co roku się należy. Właśnie w tym czasie dzieci muszą patrzeć, jak ich trenerzy i rodzice wspólnie się bawią podczas takich wypadów i wyjazdów, gdzie alkohol leje się strumieniami. Postoje prawie na każdej stacji paliw, po zaopatrzenie. Szanowni zebrani, pan Standowicz zarzuca panu Warchołowi brak wyników sportowych. To jest nieprawda, kłamstwo.
Pan Warchoł jest największym pasożytem i nierobem tego miasta. Ma pięćdziesiąt lat, żadną pracą dotychczas się nie zhańbił, żona również nie pracowała. A to pomoc z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, a to Urząd Pracy. Zakład Ubezpieczeń Społecznych, renta zdrowotna z zusu, chłop jak się patrzy, zdrowy jak byk, a tu renta z zusu. Przepraszam, chyba że to renta przyznana na głowę. Za głowę. To co innego, to rzeczywiście się może należeć. Rodzina państwa Warchołów upodobała sobie życie na koszt społeczeństwa. Na koszt podatników, w tym również są i moje podatki. I całkiem nieźle sobie żyje. Nic nie robią. Zamiana mieszkania na większe, samochodu na lepszy. Ciekawe, skąd biorą na to środki. Wiemy, że obrażaniem ludzi krzykiem przez lata potrafi wyciągnąć z miasta o wiele większe środki niż innym klubom się należało. Czas z tym skończyć.
Chciałem wszystkich przeprosić za żenujące wystąpienia małżeństwa Warchołów. Myślę, że z całej kolekcji es em esów, które otrzymuję z telefonu pana Józefa Warchoła, przeczytam tylko dwa. I myślę, że będzie to kwintesencja tego, co dzisiaj padło na sesji. Myślę, że rzuci absolutnie inne światło na to, co tutaj było mówione. Dlatego, że poziom warcholstwa, który został osiągnięty tu, w tym miejscu, jest absolutnie, podkreślam jeszcze raz, absolutnie niespotykany. Tego nie było, odkąd pracuję w samorządzie, a pracuję w nim od samego początku. Takiego zachowania i takiego, takiej agresji i usiłowania wymuszania czegokolwiek nie było. Więc pozwolą Państwo, że przeczytam tylko dwa es em esy z kilkuset, które posiadam. Niestety będę je skracał. Nie mam, tak jak media, specjalnej maszyny, która robi pi i skraca pewne wyrazy, które nie nadają się do publikacji. Zaręczam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent es em esów w całości byłoby składem pojedynczych liter. Ano mianowicie taki pierwszy es em es z kwietnia tego roku. Podaj się do dymisji, najlepiej w poniedziałek. Dżuma Radomski przyjmie cię do gangu zapaśników, będziesz żołnierzem. Ficek już zdechł, kolej na Mikietyńskiego, który i tu niestety muszę zmienić, przyjmijmy, że zniszczył cały młodzieżowy sport w Koszalinie. Wiadomość dla pana Warchoła, w ostatnich trzech latach przybyło jedenaście stowarzyszeń. I myślę, cała kwintesencja tego, czym pan Warchoł się zajmuje. Otóż następującej treści es em es. To są moje prywatne es em esy, mam prawo je publicznie upublicznić. Trzeba mi było dać te dwadzieścia pięć tysięcy złotych na galę co, jak co roku i nie robić problemu i pozwolić mi żyć. To bym się w politykę nie mieszał, nie pakował i nie angażował. Ja, panie Warchoł, ja panu gratuluję. Gratuluję wszystkim przyjaciołom politycznym pana Warchoła. Warto się z nimi pokazywać na zdjęciach, warto się z, z panem Warchołem pokazywać na portalach społecznościowych. To jest naprawdę reklama, jak mówi stare powiedzenie, dźwignią handlu. Dziękuję bardzo.